Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Od nowego roku obowiązuje najnowsza rewizja klasyfikacji chorób i zaburzeń, czyli ICD-11, według której znika zespół Aspergera, jeżeli chodzi o nazewnictwo, ale pozostaje zespół Aspergera, jeżeli chodzi o znaczenie nazwy zespół Aspergera, czyli jest to spektrum autyzmu bez zaburzeń rozwoju intelektualnego i bez zaburzeń rozwoju mowy, w szczególności języka funkcyjnego, czyli mówienia, czytania itd. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć troszeczkę słów na temat nastolatka z zespołem Aspergera. Jesteśmy po szkoleniu, które się cieszyło dosyć dużym zainteresowaniem, znaczy dosyć dużym, bardzo dużym zainteresowaniem, czyli dojrzewanie, problemy wieku dojrzewania nastolatka w spektrum. Jesteśmy przed kolejną fazą szkolenia o nastolatku. Tym razem będzie to szkolenie na temat nastolatka, przygotowanie nastolatka do wejścia w dorosłość. No i chciałbym rozpocząć te szkolenie od takiego mini tematu przygotowującego Państwa, które będzie pewnym zbiornikiem takiej niezbędnej wiedzy. Nastolatkowie w spektrum autyzmu to dosyć specyficzna grupa, ponieważ w odróżnieniu od neurotypowych rówieśników cechuje ich nieco większa ilość problemów, zwłaszcza społecznych, zwłaszcza komunikacyjnych, i to im przeszkadza w głównej mierze zarówno we wchodzeniu w życie dorosłe, jak i również w przyjmowaniu pewnej roli. Otóż wiek nastoletni to jest przyjęcie roli już osoby eksperymentującej z dorosłością, osoby, która próbuje samodzielnie ponosić konsekwencje swoich decyzji, która próbuje podejmować w ogóle decyzje. Rodzice, nieprzygotowani oczywiście, bo rodzice nie nadążają najczęściej nad zmianami swoich dzieci, więc rodzice mentalnie nieprzygotowani odbierają takie próby, eksperymenty i podejmowanie decyzji jako po prostu bunt. Teraz bunt tym cięższy jest dla rodziny, im bardziej ten bunt spotyka się, to jest banalne słowo, z brakiem akceptacji, ale z pewną klasyczną formą wychowania, jaką jest model wychowawczy, taki bardziej, powiedziałbym, autorytarny, czyli model, w którym obowiązują wytyczne nakładane przez rodziców, a konsekwencjami są nagrody lub kary. Dodam, że nagrody lub kary to przyjemności bądź też nieprzyjemności używane w sposób instrumentalny.
I okres adolescencji, czyli wiek nastoletni, wiek dojrzewania, szczególnie dzieci w spektrum, to próba mierzenia się rodziców często z sytuacją, w której dziecko wcale się nie buntuje, dziecko w spektrum autyzmu, a wręcz przeciwnie, wygodnie dziecku w spektrum autyzmu przyjmować model wychowawczy, który do tej pory był stosowany przez rodziców. No, ale to jest pułapka. Pułapka polega na tym, że to są tylko pozory. Rodzice dają wytyczne, rodzice proponują, rodzice wymagają, rodzice pomagają, rodzice pozwalają lub nie, rodzice nagradzają. To jest pułapka. Pułapka, z której dziecko może się nie wydostać, gdy wejdzie w dorosłość. Dziecko w spektrum w szczególności. Pułapka polega na tym, że gdy już jest ta dorosłość, wiek 18, 19, 20, 20 kilku lat, bo przecież mówimy nie tylko o dorosłości w sensie fizycznym, ale również w sensie psychicznym. Czyli dojrzewanie może być nie tylko fizyczne, również dojrzewanie, dopełnienie roli pracownika, małżonka, małżonki, rodzica, mamy, taty. To przychodzi z czasem, nie w wieku 18 lat. I pułapka polega na tym, że dziecko dorastające, przeobrażające się w postać dorosłą, wygodnie mu jest przyjąć taką rolę, w której odpowiedzialność za jego życie wciąż biorą rodzice na siebie. Synku, córeczko, chodź obiad. A może byś to tak zrobiła? Poszukaj pracy, no dobrze. O, odwiedź portal OLX, no dobrze. Może w kierunku hobby byś poszukała, czy poszukał pracy? No spróbuję. A może to już czas na męża, czy na żonę, może byś poszukała w sieci chłopaka? No dobrze, spróbuję. Więc mamy często w rodzinach nastolatków wchodzących w dorosłość, rodzina, gdzie jest spektrum autyzmu, do czynienia z kontynuacją modelu autorytarnego, który powinien się zmienić na model autorytatywny, a najlepiej na model partnerski, w którym już w wieku 12-13 lat przygotowujemy dziecko do tego, aby popełniało błędy, pozwalamy mu na to, aby dziecko samodzielnie podejmowało decyzje, nawet jeżeli one się nam nie podobają. To jest bardzo cenne ze strony takiego nastolatka dojrzewającego, żeby podejmowało decyzje nawet wbrew rodzicom. Dlaczego? Bo to jest przyjęcie na siebie odpowiedzialności, że nawet w sytuacji, kiedy otoczeniu decyzja się nie spodoba, to ja tą decyzję przepchnę, ja ją zrealizuję i poniosę konsekwencje swojej decyzji. Dlatego bunt przeciwko wartościom rodziców, przeciwko ich rozkazom jest potwornie potrzebny. Dzięki temu buntowi dorastający człowiek jest w stanie przyjąć odpowiedzialność za siebie i odporność na krytykę swoich decyzji ze strony otoczenia. Odporność na to, że decyzje, które podejmuje, nie muszą się każdemu podobać, mają przede wszystkim mnie odpowiadać. Jeżeli decyzje, które podejmę, mnie nie będą odpowiadały, to w wieku nastu lat jest jeszcze czas na wycofanie się z nich. Jest jeszcze czas na zmianę w życiu dorosłym. Konsekwencje decyzji są dużo bardziej, takie bym powiedział, rozległe w konsekwencjach, rzutujące na przyszłość. Więc system partnerski, który wprowadzamy w wychowaniu dziecka, gdy wchodzi ono w wiek nastoletni, jest potwornie trudne dla rodziców. Jest bardzo trudne dla rodziców, ponieważ rodzic musi się pogodzić z tym, że dziecko jest jednostką autonomiczną. I również w tym momencie, gdy często moi klienci słyszą o systemie rodzicielskim, ale partnerskim, to powstaje pewnego rodzaju bunt nawet u rodziców, którzy mówią: jak ja mam być partnerem dla swojego dziecka? Przecież ten szczyl jest za młody. Przecież on nie potrafi nawet ziemniaków sobie obrać, gaci nie potrafi wyprać. Wchodzi w koszulach na lewą stronę. No tak, zgadza się. Ale w tym wieku konsekwencje jego decyzji o niepraniu gaci i przekładaniu koszul na lewą stronę taki nastolatek ponosi jeszcze bezboleśnie. I to on ma ponieść te konsekwencje i to mają być jego decyzje i już w tym wieku można wycofywać się z przypominania, można pozwalać dziecku samodzielnie podejmować decyzje. Tak, dzisiaj mi się gaci nie chce prać. Jakie będą tego konsekwencje? Zostawiamy to dziecku. System, który proponuję, system, w którym dziecko bierze odpowiedzialność za swoje decyzje, wbrew pozorom jest bardzo, bardzo wygodny dla samych rodziców. Bo wystarczy po prostu zostawić dziecko, które już ma pewien program rozeznania, co jest dobre, a co złe, i rozmawiać partnersko. Synu, córko, pomóż mi, zrób to.
Czy możesz pójść ze mną do sklepu? Co u ciebie słychać? Czy możesz posprzątać dzisiaj? To są, słuchajcie, pytania używane w systemie partnerskim, gdzie już traktujemy dorastającego nastolatka jako partnera w prowadzeniu naszej rodziny, gdzie on ma dostrzec, że cała odpowiedzialność za jego decyzję spoczywa na nim i ma przestać się bać naszej oceny jego zachowania, jego postępowania. I to jest kolejna trudność, która sprawia problem rodzicom. Przestać oceniać zachowanie naszego nastoletniego, dorastającego syna lub córkę. Zaleta modelu partnerskiego jest taka, że nie trzeba ciągle dzieci pilnować. Bo my się przestawiamy na to, że dzieci popełniają błędy, bo powinny. One nie są tak dorosłe jak my. One mają czas jeszcze na popełnieniu wielu błędów. Błędy w poznawaniu ludzi, dziewczyn, chłopaków, pierwsza praca, zwolnienie się z tej pracy, nieodpowiedzialność, odpowiedzialność. To wszystko niech się dzieje we wcześniejszym wieku niż 20-30 lat. Im szybciej w to dziecko wejdzie, w te uczenie się za pomocą eksperymentów, odpowiedzialności, tym lepiej, szybciej, łatwiej pójdzie mu z wzięciem na siebie odpowiedzialności później, przy rodzinie, przy pracodawcy. Dziękuję i zapraszam serdecznie na szkolenie z zakresu modelu wychowawczego, wychowania przygotowującego nastolatka do życia w dorosłości. Link poniżej w opisie filmu. Dziękuję, pozdrawiam, życzę Wam miłego weekendu.